Narzędzie, które jest niezbędne do zarządzania licencją komercyjną Archicada, nazywa się Graphisoft License Manager Tool, w skrócie LMT. Narzędzie to pozwala zarządzać zarówno licencjami wirtualnymi, czyli takimi kluczami software'owymi, jak i fizycznymi kluczami w standardzie CodeMeter i również WIBU. To narzędzie nie jest instalowane domyślnie z Archicadem, dlatego musimy przejść na stronę internetową producenta i pobrać tą aplikację na swój komputer. Narzędzie to występuje w dwóch wersjach systemowych, czyli osobno ściągamy wersję instalacyjną na Windows i osobno musimy pobrać, jeżeli używamy Maca, wersję instalacyjną Macową. Jeżeli będziemy chcieli reinstalować tą aplikację albo odtworzyć sobie kiedyś, z którego miejsca ją pobieraliśmy, to jest to główna strona graphisoft.com. Musimy przejść do działu Downloads. Ta ścieżka jest może nie jakoś szczególnie długa, ale trzeba pamiętać, że to jest dział Downloads, Downloads for Archicad i tutaj ostatnie kliknięcie mamy More About License Manager Tool i tutaj wchodzimy bezpośrednio właśnie do tej strony, gdzie możemy pobrać wersję instalacyjną License Manager Tool. Program po uruchomieniu wygląda tak. Jest dosłownie jeden przycisk, także w zależności od tego, co chcemy wykonać za pomocą tego programu, ten jeden przycisk będzie tutaj zmieniał swoje opcje.